Siema, siemaneczko, chcę wam przedstawić mój telefon, który uległ zniszczeniu. Właśnie w taki sposób się prezentuje. Telefon został zniszczony. W jaki sposób, zaraz opowiem. Trochę dosyć mocno jest spękany wyświetlacz i uszkodzona jest płytka. Kurde, pękła na gwiazdkę. Dobrze, zaczniemy do roztworzenia telefonu. Z tyłu nic się nie uszkodziło, a opowiem wam, jak został uszkodzony. Telefon właśnie tak upadł, jak trzymam w ręku, na asfalt. Poprzez wsiadanie do samochodu. Wsiadłem bezproblemowo do samochodu. Zamykam drzwi, coś drzwi się nie chciały zasunąć. To był bus. Zasuwam raz drzwiami, nie dało rady. Został wyświetlacz zgnieciony, tak jak tutaj po środku widzimy. Tak to telefon działa bez problemu. Wszystko szybko działa, nic się nie rozlało. Wszystko wczytuje zdjęcia ładnie. No dobrze, powróćmy do tego wypadku z tym telefonem. Telefon wyleciał mi poprzez zasunięcie drugi raz drzwi. Samochód ruszył, no i przejechał kołem po telefonie. No, samochód ważył jakieś 1,5 tony. Spokojnie. Jeszcze z ludźmi na pokładzie, nas było 5, więc ten samochód ważył na tyle, bo to nie był przód samochodu, tylko tył. No mówię, z tonę spokojnie ważył. No i ludzie zaczęli krzyczeć na przystanku, o coś tam, coś tam wypadło ci, nie? Ja tu nie wiem, co się dzieje, ja rozglądam się, a tu telefonu nie mam, nie? No to lecę. Po ten telefon poleciałem, patrzę, cały leży. Za chwilę patrzę, rozbity wyświetlacz, no nie no, samochód mi najechał kołem, no. Co za szczęście musiało być niefartowne, sobie myślę, no. <laughs> Nigdy takiego przypadku nie miałem w żaden sposób, żeby mi coś wypadło z kieszeni. No, pierwszy raz w życiu telefon mi się rozbił od, nie wiem, z 10 lat co najmniej.
Więc sobie zamówiłem drugi wyświetlacz. Jest to wyświetlacz z AliExpress. Może wart z 30 zł tak naprawdę. Ja go kupiłem z myślą, że no jakoś będzie dobra, nie? Tam jakoś są segregowane te wyświetlacze, wybierane gorsze, lepsze. No wybiorę tą droższą wersję, nie? Może będzie lepiej tam dopracowany ten wyświetlacz. Ale te wyświetlacze nie są sprawdzane. Tu kupiłem w Allegro, nie są sprawdzane w żaden sposób. Nas informuje producent, żebyśmy my sprawdzili ten wyświetlacz i później go rozpakowali z folii zabezpieczającej. No, lipa, lipa dla tych ludzi, co sprowadzają te wyświetlacze. Po prostu. Dobrze, teraz pokażę wam, jak ten wyświetlacz wygląda. Wyświetlacz jest na metalowej płytce tak samo jak oryginał. Tylko jest słabo wylana ta, jak to powiedzieć, słabo wylany, ma fragmenty słabo dopracowane. No i wyświetlacz po pół roku rozkleił się. Normalnie odeszło szkło od rogu lewego dolnego. No i dlatego dobrze, że zakupiłem tu wcześniej ten klej, co był przedstawiony na filmiku. Sobie dokleiłem tą część, bo taki klej jest przybliżony do kleju silikonowego. W taki sposób się prezentuje nam ten wyświetlacz. Jest to wyświetlacz słabej jakości. Tak samo jak poprzez złożenie tego telefonu odpaliłem, no kontrast wyświetlacza jest dosyć mizerny. No czarny to jakby szary był, no jakby tak ten wyświetlacz był totalnie przepalony. Można tak to powiedzieć. Przejdziemy sobie teraz do roztworzenia tego telefonu. Telefon dosyć długo roztwierałem, dosyć ciężko jest. Bardzo jest ciężko go roztworzyć. Bo obudowa tylna jest metalowa, więc możemy tylko połamać tą górną część. Tutaj sobie ściągałem trochę tej pasty, nie kupiłem pasty, zapomniałem pasty kupić. No i wam też informuję, że warto, żebyście tą pastę kupili na procesor, który odprowadza ciepło. No, poprzez złożeniu, odporowaniu tej pasty, tak jak teraz tu widzicie, telefon nie przegrzewa mi się, normalnie pracuje. Różne aplikacje ściągałem do testów tego telefonu. No i wyszło mi bardzo dobrze, pozytywnie już telefon chodzi mi pół roku, jak został zniszczony. Bateria tak samo dobrze pracuje, jeszcze nie mam żadnym z nim kłopotu.
Telefon już ma ponad rok czasu. Rok i parę miesięcy można powiedzieć, bo na urodziny go kupiłem, to był wrzesień, więc telefon ma. A jakie miałem problemy z telefonem, może opowiem. Telefon poprzez użytkowanie, nowy telefon w 3 miesiącach zaczął mi się zacinać. Mogłem ruszać się w lewo, w prawo po menu telefonu, ale mi wywalało foldery. No nie miałem folderów, no dużo nie miałem folderów. Pogody, kalendarza, menadżera, narzędzi nie miałem, notatnika nie miałem, no wszystko to, sklep Play nie miałem, galerii nie miałem, Google nie miałem, no nic nie miałem, dosłownie znikało. A na drugim stronie wyszukać Google, data, wszystko, ustawienia, mogłem sobie wchodzić. Wszystko było. A po przesuwanie, bo tutaj przesuwamy raz, dwa, trzy, trzy razy, no i nic nie było, nie? No i telefon nie był przeciążony, no zdjęć dużo nie miałem, filmów tak samo nie miałem, a miałem ten problem. To był pierwszy problem z telefonem. Drugi problem z telefonem był taki, że robię zdjęcia, zdjęcie w pół się przecinały. Tak jakby, no jak te stare telewizory, mrzawka była na nich, to w taki sposób mi nachodziło. Właśnie różne kolory nachodziły, kontrasty różne. No telefon jak na to cenę miał tyle czasu i takie z nim były problemy, no niezbyt, niezbyt na taki telefon, żeby takie błędy mu występowały. Następnie, jaki problem miałem z telefonem? Następny problem był z telefonem, że po prostu bateria nie chciała się ładować. Wszystko dobrze podłączone było, wszystko działa sprawnie. Raz wykrywał właśnie system ładowarki, a raz nie wykrywał system ładowarki. To taki trzeci był problem z tym telefonem. No i sam się naprawił, no. Samo to się naprawia, samo to się psuje, no. Z tym telefonem taki problem jest właśnie. No i dobra, co do tego nagrania opowiem. Dosyć najgorzej jest właśnie wciągnąć tą baterię. Ma tam takie miejsca tej baterii, które rozklejam, ładnie powinno wyjść, a one nie wychodzą. Tak samo dużo filmików obejrzałem. No ale na Xiaomi mało było tych filmików, żeby obejrzeć. Bardzo mało.
Te narzędzia, co kupiłem sobie tam, mi się połamało za 7 zł. Takie narzędzie, śrubokręt płaski, gwiazdka. Mamy tutaj taką papułkę do wyciągania złączy. No i te takie trójkąty. Dosyć słabej jakości ten plastik jest. Żeby coś na nim osiągnąć, to naprawdę jest kruchy. Polecam metalowy zestaw jakiś sobie kupić w markecie budowlanym niż takie tanie dziadostwo naraz, jednorazówka można powiedzieć. No i jak tutaj możemy sobie zobaczyć, wszystko dobrze mi się rozkręciło. Poprzekładałem wszystko. Musimy uważać na kabel antenowy, który prowadzi od górnej części do samej dolnej części, żeby go nie rozerwać, bo jak go rozerwiemy, to zasięgu już nie będziemy mieli. Nie ma opcji, aparaty dobrze są zachowane, więc też jak sobie zrobimy zdjęcie na naszym ekranie, będzie trochę jakość zdjęcia słaba, to jeżeli do kogoś wyślemy to zdjęcie, u tej osoby będzie bardzo jakość dobrej jakości zdjęcie. <clears throat> Przepraszam. Będzie bardzo dobrej jakości to zdjęcie i nie mamy co się sugerować, że na wyświetlaczu zrobiliśmy zdjęcie słabe jest, a u tej drugiej jest dobre, bo naprawdę to będzie dobrej jakości zdjęcie, tylko będziemy słabo my widzieli, a nie ktoś, jeżeli wyślemy to zdjęcie. Jest właśnie dużo rzeczy do przekładania przy tym modelu, jak w każdym innym modelu telefonu, ale każdy z nas może sobie poradzić. Telefon przechodziłem na pękniętym wyświetlaczu tydzień czasu. Nie pękał mi nic, tylko te miejsca rok ukruszony najbardziej był, to on bardziej się rozkładał. I czy polecam kupić taki gotowy panel, czy przeklejać? No najlepiej to polecam przekleić. To nie jest trudne. Bo po prostu tak, kupujemy drugi ekran gotowy do przeklejenia. Nic nie musimy tam robić. A ten stary, nie patrzymy na ten stary ekran. Niszczymy go, zrywamy go <clears throat> poprzez rozgrzanie do dosyć ciepła. Potrzeba, no, opalarka była tu zdana, ale możemy też użyć suszarki, bo podobno temperaturę ma co opalarka na pierwszym biegu, opalarka na drugim biegu będzie miała te 650 stopni, na pierwszym biegu będzie to około 200 stopni.
No więc będzie około 200 stopni, tak jak powiedziałem. No i wszystko przekładamy tak samo jak w oryginale było. Nie wiem, czy to ma jakoś odbierać te ciepło, te właśnie te metalowe takie kratki czy coś, ale wolałem to przełożyć i mieć święty spokój, bo klej dosyć dobrze się trzymał na tym. Bo to jest nowy telefon. Pierwszy raz. A jeżeli ktoś będzie chciał już drugi raz to przekładać, no to ten telefon to szrot, no. Żeby zachować swoje dane, to wolałbym nowy telefon kupić, poprzekładać właśnie procesor do uszkodzonego, zalanego telefonu, niż coś innego kombinować. A jak no, zalany będzie minimalnie, nie będzie mocno zalany ten telefon, tylko tak będzie zalany przeważnie, że uszkodzi tylko płytkę elektronikę. Nikt tam trzymać 2 godziny telefonu nie będzie pod kranem, żeby ten telefon nie wiadomo jak nasączył, żeby zwarcie poszło. No bateria po zalanym telefonie też do niczego się nie nadaje. No a taka używana to się dosyć zużywa. W tym moim telefonie zużyło się 80% w ciągu pół roku. No 80% zostało, 20% się zużyło, można powiedzieć, tej baterii. Więc nie będę pokazywał tam do końca, jak to przebiega, wszystko montaż, więc dam parę przebitek. Czy jestem zadowolony z tego ekranu, co zakupiłem? Powiedziałem, że nie. Lepiej właśnie kupić ekran LCD, szybkę, przełożyć do tego oryginalnego. Wtedy wklejamy na ten klej, co był przedstawiony w tym filmie. Wciskamy za zatrzaski i wszystko siedzi nam bez problemu. Więc przerzucenie, czy przerzucić sobie możemy sami. Oczywiście możemy sobie sami stopień trudności od 1 do 6. Będzie to 5. Nie będzie to łatwe, ale wykonane. Więc taki krótki filmik mój. No nie był taki krótki, no ale taki przedstawiam na sobie, jak to się mi działało. Pierwszy raz przekładałem, więc tu mamy przebitki, więc obejrzyjcie sobie je. Siema, siemaneczko, cześć.